Maryla. Adam Mickiewicz. Pan dużo pisze? Czytałam tylko pana Zimę w Tygodniku Wileńskim. I? Zachwyt. Ja ją kocham i to od dawna. Czyżbyś zapomniał już o Felii? Czasem trudno jest znaleźć odpowiednie słowo. Pocałunek jej. Ach, nektar boski. Jako płomień gubi się w płomieniu. Uwodziciel z ciebie, Adamie. Podziwiać można, ale zrywać nie. To tylko nauczyciel. Wielki poeta. Jeżeli nocną przybliżysz się tobą i zwrócisz ku wodom lice, gwiazdy nad tobą i gwiazdy. Masz szczęście. Nie zempiję Kobiety potrafią być okrutne. Maryla. Słodkie miłości wyrazy dzieliła skąpo w rachubie. Choć jej kto kochał mówił po sto razy. Nie rzekła nawet i lubię. Liczy się chwila. Ta, która trwa. I zapisałem na końcu pytanie, co mnie natchnęło? Przyjaźń czy kochanie?